Siemano, w dzisiejszym odcinku będziemy testować, czy K F C jest lepsze w Japonii, czy McDonald's. No, ciężko tutaj nam znaleźć jedzenie w Osace, więc postanowiliśmy już dzisiaj zrealizować odcinek. Zamówiliśmy dwie rzeczy. Nie ma oczywiście takich rzeczy, wzięliśmy to, czego nie ma w Polsce. No frytki są, no ale już dobra, niech będzie. Wzięliśmy te, e, takiego burgera z jajkiem, z serkiem, z sałatą. Kurczę, myślałem, że on będzie większy. On sam kosztował pięćset czterdzieści jenów, czyli trzynaście złotych. K F C tutaj ciut taniej wychodzi. E, pomyślcie sobie, że kawałek krewetki w tempurze na takim targu jedzeniowym kosztuje pięćset sześćset, więc jeśli macie takiego burgera, co wolicie, krewetę w tempurze czy to? Powiem wam szczerze, wolę to. Jest ekonomiczniej. Wzięliśmy jeszcze tutaj takiego drugiego, e, to on się nazywa Wafu Burger, a ten się nazywa Księżycowy Burger, bo to słowo u nich oznacza księżyc, ale tutaj teraz po japońsku cholera jasna nie mam napisane. Tutaj jest wafu, to wiadomo. Wzięliśmy go z kotletem. Widzicie, chociaż jest napisane, że to jest niby, niby chicken, nie? Ale to chyba, że to jest kotlet jakiś kurczakowy. Taki, widzicie? To wygląda trochę jak kotlet sojowy. Sałata. No jest niby świeża, ale kuźwa pomidora brakuje, co? Wzięliśmy jeszcze tak, to bardziej wziąłem dla Klaudii, bo ona lubi wrapy.
O.
Wziąłem tak,
Oj, to mi się już podoba. Ja lubię takie.
wrapa kurczakowego, a chyba wziąłem o jednego wrapa za dużo, wiesz?
Aha.
No ale to się nie zma-, no tak, wrap kurczakowy, w, w sensie wrap twister to się nazywa, nie?
Ja go zjem. Mhm, tak,
Klaudia pracowała w K F C, jak się poznaliśmy.
Moja pierwsza praca to była. Mateusz żałuje, że byłam tam tak krótko, jak się zaczęliśmy spotykać.
Druga. Tak, ty już skończyłaś tam pracę, bo miała kartę, yy, kartę jakąś miałaś, nie?
No. Tak. A miałam, miałam zniżki w K F C i darmowe kurczaczki.
Darmowe kurczaki miałaś?
Znaczy, no wiesz, jak zostawało, to, <laughs> to się miało.
To, to, to się chyba wytnie. I ciastko jakieś z musztardą, dobra. A, jeszcze dwa kawałki kurczaka w jakimś garlic soja sauce.
Uuu.
Ta panierka to jest taka przemoczona, taka giętka, gumeczka taka. O.
No to nasza Polska taka nie była.
Dobra.
Nasza Polska była chrupiąca. No rzeczywiście, mało chrupło.
Zleżałe.
Ale dobra. Panierka taka jak z tego twojego, co ty to lubisz z serem brać?
Mega poketa?
Mega, po-, no. Ten pieprz tak tam czuć.
Okej.
No ale zleżałe, no. Zresztą widać, że tutaj nie dbają w tym K F C o czystość, nie wiem jak w reszcie Japonii. Leży tu tam trochę sobie, biesiaduje pod latarnią. No bierzemy się za tego waffle burgera. Mmm. Dobre. Mmm. Nie jadłem czegoś takiego. Majonezik. Tutaj wyszedł.
<laughs>
Majonez zawsze jest dobry, ja uwielbiam majonez. Ja bym, y, y, słuchajcie, są takie rzeczy jak na przykład ma-, majonez i Maggi. Ja bym wszystko z nim wpierdalał, nie? Ja wam pomaguję sałatkę jarzynową, Maggi, bigos wam pomaguję, zupy wam pomaguję, nawet nie, nie sprawdzam, czy mi smakuje, po prostu maguję, a potem jem.
Jakie rymy! Maguje tutaj, smaruje. <laughs>
I z majonezem to samo, także tak. Kurwa, to jest taki sojowy sos, ale taki słodki. Zobaczcie sobie. Kurwa. Kurwa.
Co? Co z tą nóżką? Coś nie tak?
No włosa ma.
A włosa. To pewnie twój zbrod.
Tak, ja nie mam takich włosów z brody małych. Chuj, dobra, nie będę latał i tam afery robił.
Wmówmy sobie, że to twój zbrod.
Powiedzmy sobie, że to mój. A tu ta panierka, <laughs> no nie trzyma się. Nie trzyma się, więc nie to.
Ja wiesz, mogłaby się nie trzymać, ale żeby była chrupiąca, a widzę, że ona jest taka naprawdę gumowata, nie?
Mm.
Tu muszę powiedzieć, że my w K F C w Polsce jednak zawsze mamy taką chrupiącą i świeżutką. Tam nie ma czegoś takiego, że one są przeleżałe i miękną, nie?
U nas też chyba macie jakieś zasady, przynajmniej wtedy tak były, że na koniec dnia się wyrzuca, czy coś takiego, nie?
Tak, tak. Zawsze są takie zasady, że jak nawet u nas jest tak, że jak nawet tak, tak, to się je na nowo smaży, a tamte się oddaje tam, z tego co wiem teraz, do, do takich domów, nie wiem, gdzieś tam się nie wyrzuca oczywiście tego, tylko gdzieś się oddaje.
Jak za długo leży, nie? A powiedzcie mi, jak to jest z tą niby rewolucją żołądkową po K F C, bo teraz widzę w komentarzach, jak Książulo też e, recenzuje i tak dalej, że on niby co chwilę ma e, turbulencje toaletowe i tam każdy w komentarzu narzeka po K F C, że o, zawsze po K F C i tak dalej. Ja kurwa nigdy jakichś tam przygód po K F C nie miałem, nie przypominam sobie.
No ja też nie.
Może też nie jadłem dużo razy w życiu tego K F C, ale Ja tym bardziej mam wrażliwy żołądek.
Ja wam powiem tak osobiście, no bo trochę o tym wiem, ja jadłam codziennie, naprawdę jadłam codziennie w K F C, bo my mieliśmy tam darmowy posiłek, w sensie tam za symboliczną złotówkę czy pięć złotych i jadłam non-stop megapokety, sałatki, jakieś zingery i inne takie rzeczy. I nigdy nie miałam jakichś przygód, nic się nie zmieniło, więc ja akurat pracując już kiedyś w K F C mogę powiedzieć, że nie bałam się tam jeść, do tej pory tam wracam i bardzo to lubię. Z McDonaldem lubię, oczywiście, że lubię, bo chyba każdy lubi cheeseburgery, ale też nigdy nie miałam, tylko że tam nie wiem jak zasady takie, wiesz, czystości.
Ale ja też nie miałem rewolucji. Myślę, że podobnie, podobnie. Tu bardziej, wiesz, te, te sieciowy dbają i tym bardziej u nas w kraju jest taka kultura.
No. No.
Frytasy skapceniałe jak skurwysyn, nie?
Co ty gadasz?
Zobaczcie, no, no zobacz. Nie, ostatnio, ostatnio jak, ostatnio, no, kurwa to jak żelka jest, nie?
Wiggle, wiggle. No.
Mm. Zaparowany taki, kurwa, miękki, nawet nieposolony. Dramat. Fryty dramat. I, I to jak w K F C ogólnie są gorsze, chociaż ostatnio mam wrażenie, że się poprawiły względem Maka, ale tu mówię o naszym kraju. Tutaj kurwa dramat, nie? Nie chcę, nie chcę tam iść, bo powinni mi chociaż te fryty wymienić. Dobra, biorę twistera. Lubię tą mięciutką tortillę z tego.
No, oni mają zawsze takie fajne, no.
Nie? Taka fajna, nieprzypalona. Jak u nas. Tylko to jest jakiś sos.
A ona ma jakiś ser?
Chyba ser, no. Taki, bo coś ma takiego żółtego, ale nie czuć tu sera, ale coś takiego przełamuje ten smak majonezu.
Hmm, to ciekawe.
No i najważniejszy zawodnik dzisiaj, ta kanapka księżycowa z kurczakiem bym wziąłem. O.
To jest nóżka? Nie, to jest normalny kurczaczek.
Nie, to jest pierś. A, to jest żółtko, może co to takie żółta? Dobra, nie będę się zapijać warzywami. Proszę Państwa. Mm. Serek. Chociaż ten kurczak mi się tutaj gubi gdzieś pod tym, pod tym wszystkim tutaj. Jajko ser na pierwszym miejscu, neta. Sałata się wybija. Bułka mięciutka, chociaż trochę stara tutaj. Ona jest zaparowana, bo się bułki też często do burgerów paruje, więc pewnie przez to. Ale ogólnie, o, widzicie jak się rozwala? Nie jest to świeża bułka. Ale sobie tutaj. No to jest smaczne. To, to na plus. To kurwa takie te dwie kanapki.
To to, czyli co? Bo tutaj nie widzieliśmy.
To średniawka przez tą panierę taką. Frytki to dramat zero, zero kurwa na dziesięć. Jakby były jeszcze posolone, to bym dał te y, zero i pół na dziesięć, ale kurwa dramat. No i biorę się za ciasto, także. Mm.
Tu też panierka miękka. Fajne wszystko ten, w każdej rzeczy, czy twister, czy ten, paniera jest miękka, więc bierzemy ciacho i u, jakieś ciasto francuskie z jakimś budyniem i z czymś jeszcze. Fajnie pachnie tym budyniem taki.
No waniliowo, tak, jak jakiś budyń w proszku. Gorący kubek.
Ej, to smakuje jak drożdżówka z budyniem z takiej yy, zwykłej osiedlowej piekarni, co tam pani Grażynka pracuje, jeszcze w takim, wiecie, w tym takim z P R L-u, w takim fartuszku, wiesz, który taki niebieski z tym białym.
Tak, tak, z takimi jakimiś kwiatuszkami.
No, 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 co babcie chodzą w tym.
No, pani ze stołówki w podstawówce takim.
A, a, albo pani ze stołówki, no, i opierdala wam taką drożdżówkę, tylko tym razem wpakowała ten budyń do e, ciasta francuskiego, które nie jest najlepsze, bo jest takie już też zleżałe, kruszy się i tak dalej, ale same nadzienie bardzo spoko. Ogólnie jak ja to oceniam, wszystko, no herbaty nie będę oceniał, iced tea wszędzie jest to same. No,
Zero plus zero plus.
jak te fast foody w Ameryce były naprawdę kurwa spoko, nie? Może nie były jakieś też super jakościowe i tak dalej, no ale to jest fast food, nie możemy oczekiwać, oczekiwać od tego jakichś poziomu w restauracji Michelin. No to tu cztery na dziesięć. Serio, słabo wypada. Jeszcze te kanapki bez jedzenia, a resztę jakbym miał zamawiać, no to to... Dobra, więc pora zmierzyć K F C z McDonaldem. Tutaj jest nasz paragon. <laughs> Na szczęście tym razem się rozczytamy, co tutaj jest, bo jest po angielsku. Więc mamy, mamy ściągę. Wzięliśmy szaka szaka, kurczaka szaka szaka. Wzięliśmy y, uji matcha frappe. Frappe to jest chyba taki shake. Tu jest jakiś pudding w ogóle. Mamy fazę na budyń. I to jest shake budyniowy. Mam nadzieję, że smakuje tak jak drożdżówka budyniowa. Wzięliśmy fasolkę edamame z kukurydzą. Były frytki do wyboru, no ale z McDonalda frytki pewnie będą smakować wszędzie tak samo dobrze. No i wzięliśmy tą kanapkę, ona się nazywa Shrimp Burger. No, wygląda o wiele, o wiele bardziej świeżo niż, niż w tym K F C, serio.
Zdecydowanie.
I za to zapłaciliśmy tysiąc osiemset. Już nie pamiętam ile w K F C, no ale wy oglądacie film na bieżąco, więc będziecie mieli porównanie. Jeszcze do tego dwa sosiki, cheddar sos i y, sos bandery.
I tutaj takie gówno. To jest chyba jakaś nowość, bo wszyscy to mają na stolikach i widzę, że to mają w zestawie z frytami. To jest jakieś ciasto, taki, takie jak pewnie te nasze, co tam jest apple pie. Tu mają z jakimś fioletowym ciulstwem. Więc co, biorę burgera do łapy i próbujemy. Był jeszcze jakiś samuraj burger na bazie teriyaki sosu czy soy sosu. To będzie po prostu zwykły burger obrany z sosem sojowym na słodko na bank. Takie wiecie, jak u, u nas mamy te McRoyale i tak dalej, te sezonowe burgery, nie? Więc zabieram się. Powiedzcie mi, w ogóle u nas był już ten burger? Wiem, że był fish burger. Już nie ma fish burgera, nie ma chyba tego McChickena, co był ostry, co widzę yy, reklamy McDonalda na fejsie, tam każdy pisze, oddajcie kurwy mojego McChickena ostrego. O kurwa, ale mielonka. <laughs>
A to jest ten, to jest ta krewetka, tak?
Tak. To chyba jest tak, to, to, tak jak tego filet o fisha robią, czyli zero procent zawartości ryby. <laughs> Nie no, na razie ukosiłem to, nic krewetki nie odczułem. No i teraz wracam horror, nie? Ona jest po prostu taka wymieszana, zobaczcie sobie, tu wystaje, tu wystaje. Taki robaczek. I tu, tutaj ma jakieś takie wypełnienie. Więc obstawiam, że to jest tak jak z plackami ziemniaczanymi, na grubych oczkach zaczęcie, na cienkich i te grube oczka są pomiędzy tymi cienkimi. To jest podobnie, krewetki pomiędzy jakąś tam krewetkową mielonką, żeby taniej po prostu wychodziło. No spoko pozycja, ale sos tutaj jest taki jak wszędzie. Ketchup, majonez, więc yy, przyćmiała, przyćmiała tą krewetę. Nie przeszkadza tu, ale też dałbym coś lżejszego, jakiś jogurcik, coś ziołowe, coś z pietruszką, pietruszka, mm, jakieś takie zioła, to czosnek, to co pasuje po prostu do krewety, żeby to podkreśliło, a nie tak naprawdę zmienili tylko kotleta na, na krewetę i tyle. Mamy tutaj szaka szaka, szaka szaka chickena. Nie spodziewałem się takiego kąska. Spory kąsek. Taki widzicie, trójkącik. Taka wielka tortilla. I tu jest ten sos banderowski. I powiem wam, liznąłem sobie opakowanie, jak otworzyłem. I pachnie paskudnie octem.
O, rzeczywiście, octowo, no.
Ale jak... Czekajcie, spróbuję może tak. Na początku myślałem, że mielonka, ale ten sos smakuje, jeszcze się upewnię, mi jak polizałem tego opakowania, zasmakował mi jak pierogi ruskie. Normalnie jak, jakbyście pierogi ruskie zmie, zmielili z czymś, z, z jakimś jogurtem i zrobili z tego sos. No bez kitu.
No kurwa, ziemniak, ser i, i, i pieprz, nie? Tak to smakuje. Mega spoko. Taki inny, inny, ale spoko. Bo zazwyczaj człowiek jest przyzwyczajony tam do trzech sosów, tego tysiąca wysp i tak dalej. A jak coś innego próbujemy, to nam nie smakuje. A tutaj to jest posypka. Lol.
A to nie jest coś. On ma taki... To chyba nie tak. <laughs>
Dobra. Fasolę sobie tym posypiłem. Nie wiem, nie wiem po co to jest. To chyba przy wyborze tego było. Więc co? Łycha. Spróbujemy tak. I potem z tym ustrojstwem. Mm. Spoko. Spierdoli to smak czy nie? Czy będzie taki chamski, serowy, śmierdzący posmak? O kurwa, ale to jebie jakimś tanim winem.
O,
Powąchaj sobie.
Pokaż.
Mm.
Niuchacza. Ej nie, pachnie taką kukurydzą. Taką kukurydzą.
Ale spoko smakuje. Mm.
Czyli nie zepsuło smaku.
Nie, aż dodałem więcej. W ogóle fasolka edamame jest tak uzależniająca. Jak ją dostajecie zawsze gdzieś na przystawkę, to mówicie, a nie będę się objadał, bo zaraz wleci danie główne i tak wpierdolicie ją całą, nie?
My chyba pierwszy raz jedliśmy fasolkę edamame w restauracji sushi, z tego co się nie mylę.
Katowicza.
Ona była posypana, tak, posypana taką gruboziarnistą solą yy, i była, no tak jak Mateusz mówi, bardzo wciągająca.
Solą, no. Mm. No dobre to jest. Takie słodko-słone. Ale taki, czy to jest ser, czy to jest smak sera? No. Kurna. Nie powiedziałbym. Dobra. Pora brać się za tego. No, taki... Nie wiem, czy to jest do końca budyniowy smak. Jakaś śmietanka. Wiem, ja mam białko z Biotecha. Wanilia bourbon. To smakuje jak to. Identycznie. Jak wanilia bourbon, zajebiste białko z Biotecha sobie zamówcie.
Ono rzeczywiście ma taki posmak, którego nie umiem określić.
Bourbonu.
Albo karmelu palonego.
Nie palonego, ale karmelu, takiego bourbonu. Na co, macza? Jak na McDonalda, <laughs> kurwa, to ci powiem.
Bardzo fajna.
W większości w Polsce, co pijemy, takie nie robią.
Ona jest No, jest przesłodzona troszeczkę, ale mi pasuje ta słodkość.
Ale to jest, to jest taka mocna cierpkość matchy, ale mocna, która ci nie wykrzywia mordy, nie? Więc spoko. tysiąc osiemset, no to za to tu wam pokażemy, ile wyszło. To najważniejszy ten mały frajer. O kurwa, jakiś włos czarny. To chyba nie mój. Ja takich długich nie mam.
Bo mi to ciasteczko spadło na podłogę.
Kurwa.
Ale w pudełku.
Dobrze, że zamknięte. O, coś czuję, że to jest ciastko, co upierdolicie pół stołu. Dobra. Wgryzamy się w wariata. O kurwa. A to wygląda obrzydliwie.
Weź, ale to nie jest słone.
To jest tak zajebiste, nie?
Aha, bo powiedziałeś, że obrzydliwe, że mi zniesmaczyłeś to.
No bo wygląda...
Wygląda jak musztarda jakaś.
To kurwa...
Sarepska.
To wygląda, jakby was własna dupa oszukała i zamiast piernąć, to byście puścili kleksa. Dobra, więc przejdźmy do podsumowania. Ja wam powiem tak. Byłem neutralnie, a nawet sceptycznie nastawiony do tego McDonalda z takim dużym dystansem. Mówię, a pójdę, dogram, zobaczę z ciekawości, ale kurwa, pewnie chujnia, niepotrzebne kalorii się najem jakimś syfem. No i powiem, spoko. Jakby to było w Polsce i jak ja bym chodził na McDonalda, bo ja i tak wolę, jak jadę na cheata, pojeść sobie na steka jakiegoś dobrego, no to powtórzyłbym wszystkie te pozycje. Może poza shrimp burgerem, ale nie dlatego, że był niedobry, tylko dlatego, że jak już bym miał brać taką kanapkę, to bym brał z kurczakiem, bo jest taki treściwszy, taki twardszy, czuć bardziej wyraźnie to mięso i tam pasuje ten sos, niż tego shrimp burgera, ale spróbować naprawdę polecam. Jak będzie kiedyś u nas, czy będziecie gdzieś za granicą, to ten kurczak, jak na maka, to kuźwa. Poziom K F C, a ja uważam, że w K F C mają dobre te kuraki, poza tym co byliśmy tutaj. Fasolka też spoko.
A trójkącik, co to w ogóle jest? Co to jest za smak?
A kuźwa nie wiem.
Bo
To jest chyba smak tego yy, słodkiego ziemniaka, bo ten ziemniak słodki jest fioletowy.
ziemniaka.
I to ma ten, to ma z takim budyniem wymieszany ten farsz. Dla mnie to jest mega, nie? Me, mega i, i tylko te ciasto jakby było mniej tłuste.
Bardzo dobre.
Ja bym to wolał bardziej w formie ser, sernika. Ale tak, kuźwa no, fajny zestawik. Yy, McDonald's tu zdecydowanie wygrał na każdej płaszczyźnie i, i czy się jest nawet w lokalu, tym bardziej, że to jest przemiał kon konkretny. Tu na tej sali to mamy sześćdziesiąt osób lekko. U, u góry tak samo idą zamówienia cały czas. Yy, to jest centrum Tokio, także wiecie, no jest tu opór w ciul, a to jest czyściutko przy każdym stoliku. Ludzie odchodzą zaraz po nich, czyszczą i tak dalej, a tam kurwa trzy osoby na krzyż, syf, papieru w kiblu <laughs> nawet nie było, mydła w kiblu nie było, więc tragedia. Dobra, kończy, kończymy ten odcinek. Zostaw, drogi widzu, suba, łapkę w górę, komentarz, jaki byś chciał następny film, do jakiego kraju się wybrać, co zobaczyć. Kiecolini sprawdzi i przetestuje dla ciebie.